Najciekawsze mecze trzeciej kolejki Ligi Mistrzów. Już jutro o 21:00 na Emirates Arsenal podejmie Atletico. Lider angielskiej Premier League notuje serię 5 zwycięstw z rzędu. Atletico po słabym początku sezonu jest niepokonany od 6 spotkań i awansowało na czwartą pozycję w ligowej tabeli. Warto wspomnieć, że w ostatnich 9 meczach Atletico w Lidze Mistrzów nie padł żaden remis. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Również jutro o 21:00 Bayer Leverkusen podejmie na własnym stadionie PSG. Drużyna z Niemiec jest niepokonana od 8 spotkań. Gwiazdą mistrza Bundesligi jest Alejandro Grimaldo, który w tym sezonie strzelił już 6 bramek i dołożył 3 asysty, grając jako lewy wahadłowy. PSG zremisowało swoje ostatnie 2 ligowe spotkania. Warto wspomnieć, że w ostatnich 101 meczach Paryżan w Lidze Mistrzów nie padł żaden bezbramkowy remis. W komentarzach dajcie znać, jakie spotkania obejrzycie w tej nadchodzącej kolejce Ligi Mistrzów. Na dziś to już tyle. Zapraszam do polubienia i obserwacji mojego kanału. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!